Dzień dobry. Dzisiaj znowu mamy jedną paczuszkę. To już standard się stał w tym kanale, że po jednej paczuszce otwieram. Nawet podejrzewam, co to może być, ale, ale do końca nie jestem pewien. Miały być przewody, a będzie... A będzie... Już wiem, co będzie. Ha! A będzie to myszka z serii Marvel. Oczywiście bezprzewodowa. Prezentuje się w ten sposób. Na dwie bateryjki typu trzy razy A. Mam nadzieję, że są sprawne te bateryjki. Są sprawne w miarę. No i to jest taka, taka myszka dla dzieciaków. Cicha. O to chodziło właśnie, żeby nie klikała. Tu tylko klika kółeczko troszkę. No i to taka zabawka właściwie. Podkładeczka jest. Najważniejsze funkcje ma. Aha, jest jeszcze tutaj wyłącznik on-off. Można nawet yy, włączyć, ale żeby nie świeciły się światełka. Mniej baterii oczywiście wtedy zjada. Wiadomo. Na razie zrobię na off. Nie ma a, jest regulacja rozdzielczości, czyli jest regulacja prędkości poruszania, poruszania się kursora po y, wyświetlaczu. No i ta podkładeczka jako gratis.
A właściwie nie jako gratis, bo zamówiłem z podkładką. Oczywiście było to drożej. Tam chyba dwa złote. No ale dwa złote za podkładkę to tak jak i u nas. Ładnie to wygląda. Dzieci się będą cieszyły. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję. Liczę na łapkę w górę, subika, dzwoneczek i do zobaczyska w następnym filmie. Zdrówka życzę najlepszego.